Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To
Ewa Hitler.
A to ta...
Adolfus Hitler.
<laughs> Świnka Peppa. Delfina osiołek.
Halo? Mówi tata świnka.
Monsieur Świnka, comment allez-vous?
O, telefon jest uszkodzony.
Quel temps fait-il au Grande-Bretagne?
Słyszysz? Nic nie można zrozumieć.
Halo, comment allez-vous?
Allo, monsieur?
Est-ce que vous... Je dobro?
Oui. Au revoir. To był monsieur Osiołek. Mówił po francusku.
A, tak przypuszczałem.
Mamusiu, co ci powiedział pan osiołek?
Że chcą przyjechać po dwa litry szkockiej.
Ojejku!
Delfina Osiołek jest wyjątkową przyjaciółką Peppy z Francji.
Mała Delfina przyjedzie do nas po...
Po dwa litry szkockiej.
Musimy się śpieszyć. Pociąg Delfiny zaraz przyjedzie.
Ostatnia stacja, wysiadać!
To pociąg Delfiny! O, Delfina!
Bonjour!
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 Bonjour, panie osiołku. Wielkie nieba! Delfina ma taką ogromną walizę?
Tak, Delfina zabrała ze sobą tylko trochę niezbędnych rzeczy, takich, których tu nie macie.
Między innymi tlen.
E...
Mam cię w dupie.
Delfin, Przyjadę po ciebie jutro wieczorem.
Nie.
Gdzie mam położyć bagaż Delfiny?
W moim pokoju. Przecież będziemy mieszkały razem.
O. O. Ten bagaż jest tylko na jednodniowy pobyt?
O tak. Dlatego spakowałam tylko swój najmniejszy kuferek.
O.
No, Delfina przyjechała tu poćwiczyć angielski. Wszyscy musimy jej w tym pomóc.
Tak, mamusiu.
Muszę państwa przeprosić, że nie najlepiej mówię po angielsku.
Mówisz całkiem nieźle.
Bardzo pan miły. Mam kłopoty z angielską gramatyką. Czy może mi pan pomóc?
Oczywiście. Jestem ekspertem od gramatyki. Słucham cię.
Jaką formę mają angielskie bezokoliczniki nieregularne, jeśli są w czasie przeszłym?
Eee...
Zrobiło się bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla Delfiny?
Mamo, mamo! Czy Delfina może spać ze mną? Weźmiemy dwie poduszki.
Doskonały pomysł.
Peppa i Delfina położyły się do łóżka.
Pa, dzieci, pora spać.
Jutro będzie męczący dzień. Delfina pójdzie z tobą do przedszkola.
Jej!
Dormez bien.
Dormez bien to po francusku śpijcie dobrze.
Wcale nie jestem śpiąca.
Zaśpiewajmy sobie jakąś kołysankę do snu, Peppo.
Tak!
Delfina poszła z Peppą do przedszkola.
<laughs> Madame Gazelo, to jest moja francuska przyjaciółka Delfina Osiołek.
Bonjour!
O, bonjour, Delfino.
Delfina śpiewała mi wczoraj bardzo ładną francuską piosenkę. Może nauczymy ją śpiewać po angielsku?
Nauczmy ją śpiewać ding dong.
Tak, zaśpiewajcie mi piosenkę Ding Dong. Pomoże mi w nauce angielskiego.
Dobrze.
Dobrze, nauczyłam się kilku nowych słów po angielsku.